Chłopak szybko zanurkował i uśmiechając się gestem zaprosił dziewczynę do środka. Dziewczyna początkowo była nieśmiała, ale potem zdjęła buty i zanurkowała prosto do wody. Razem popłynęli w kierunku dużej muszli z lśniącym diamentowym pierścionkiem. Dopiero wtedy dziewczyna zdała sobie sprawę, że to nie był zwykły moment. To były wyjątkowe podwodne oświadczyny chłopaka. Jej oczy błyszczały radością, ale gdy tylko podeszła, by założyć pierścionek, rozległ się głośny ryk. Czerwona lawa zaczęła sączyć się z otaczających ją skalnych ścian. Przestraszeni oboje popłynęli w górę, ale wyjście było całkowicie zablokowane przez lawę. Chłopak, rozpaczliwie szukając innego wyjścia, zauważył wąską rurę. Oboje próbowali płynąć w jej kierunku, ale siły dziewczyny powoli zaczęły słabnąć. Chłopak natychmiast się odwrócił i mocno ją przytulił. Przytrzymał dziewczynę w pasie i zaczął płynąć z całych sił. Dziewczyna była bliska omdlenia, a chłopak z trudem łapał oddech. Właśnie wtedy wynurzyli się na powierzchnię. Zanim zdążyli odetchnąć, nagłe szarpnięcie posłało dziewczynę z powrotem w stronę rury. Chłopak z prędkością błyskawicy chwycił pobliską winorośl i zanurkował z powrotem do wody. Nie zatrzymując się, dopadł dziewczynę. Przytrzymał ją i mocno kopnął rurę. Otaczające pnącza pociągnęły ich oboje w górę i w końcu dotarli na powierzchnię. Oboje zostali uratowani. Zaledwie w odstępie kilku sekund.